Siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. Dzisiaj pokażemy Wam, jak poprawnie stworzyć fajną alternatywę już dla gotowych tytoni, które można kupić normalnie w sklepie. Jest to tytoń CULTt, gdzie oddzielnie kupujemy suchy tytoń i aromat z cukrem i gliceryną. Taki tytoń musimy łączyć od siedmiu do trzydziestu jeden dni, w zależności od tego, jaki smak będziemy brali. W pierwszej kolejności otwieramy puszkę z suchym tytoniem. Oczywiście nie mam nożyczek, żeby otworzyć tego opakowania.
Weź skarpetkę.
O! Jeszcze miseczkę. Dziękuję bardzo. Przyda się. Witajcie w kuchni Cybucha. Bierzemy torebeczkę tytoniu. Otwieramy całą. Wszystko wsypujemy do miseczki. I troszeczkę go tak spulchniamy, żeby nam się, o, na przykład takie grudki potrafią być w środku, żeby tych grudek po prostu nie było. Rozdrabniamy go. Dzięki temu, jak to spulchnimy, to potem będzie nam się lepiej zalewa łączyła z tytoniem. I teraz całość wrzucamy do puszki, z której wyciągnęliśmy tytoń w saszetce. Ten produkt jest dedykowany do shisha barów, gdzie zużycie tytoniu jest bardzo duże i nie ma tam e, takiego wymagania, żeby tytoń był już gotowy. Czyli powiedzmy kupujemy pięć do dziesięć smaków, wszystko ze sobą łączymy. Bardzo ważne, że po zalaniu ten tytoń trzeba dwa razy dziennie mieszać. Tak, żeby ta gliceryna, ten cały aromat, który schodzi nam na dół, żeby go podnosić do góry i żeby wszystkie liście tytoniu się równo nasączyły. Po włożeniu tytoniu bierzemy aromat, wstrząsamy, żeby wszystkie składniki się ze sobą równo wymieszały i całość wlewamy do opakowania. Powoli, ponieważ zalewa jest bardzo gęsta i trzeba poczekać, aż sukcesywnie będzie wszystko spływało ku dołowi. Możemy wziąć mieszadełko do tytoniu w trakcie i pomóc mieszance spłynąć, połączyć się. Nie przejmujemy się tym, że nam się to tak jakby teoretycznie nie będzie chciało ze sobą zmieścić. Całość spokojnie, cały tytoń i aromat wchodzi wszystko do środka.
To się zdarza. Mieszamy porządnie. I teraz nic nie pozostaje, jak pod koniec dnia całość wymieszać. I tak, tak jak wspomniałem, dwa razy dziennie, każdego dnia, najlepiej rano, wieczorem wszystko przemieszać. Można porządnie zakręcić, odwrócić do góry nogami, tak żeby cały aromat spływał z góry na dół i odwrotnie. I tak od siedmiu do trzydziestu jeden dni. Z reguły większość aromatów potrzebuje siedem dni. Całość jest napisana na, na karcie produktu, ile tam potrzeba czasu. Dodatkowo, jeśli ktokolwiek by chciał spróbować tej mieszanki, tutaj zmiksowaliśmy kolę z miętą. Dodatkowo jeszcze mamy połączoną limonkę, marakuję i grapefruit. Zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnie. Rozpalimy dla Was, spróbujecie, jak to wychodzi. Słuchajcie, minął tydzień. Zobaczymy, jak to wyszło. To jest nasza kola, a to jest nasz Ringo Rangle, czyli grapefruit, marakuja, pomarańcz, jeśli się nie mylę. Zobaczcie, jak to się fajnie połączyło. Jak widzicie na samym początku, sam tytoń i liść był bardzo suchy. I tak jak teraz widzicie, cały ten aromat fajnie wniknął w ten liść, przez co mamy już teraz idealną, gotową mieszankę. Nie jest ani za rzadka, ani e, za gęsta, przez co będzie bardzo fajna struktura w cybuchu. Słuchajcie, nabijemy, nabijemy kolę. Uprzednio to jeszcze porządnie wymieszamy. Zobaczycie, jak się to fajnie chmurzy. Przed każdym nabiciem pamiętamy, żeby porządnie cały tytoń wymieszać, żeby nabijać e, jak najbardziej taką uśrednioną tą mieszankę, czyli żeby nie było tak, że zostaje nam aromat na dole, nabijamy suche, a potem pod koniec puchy okazuje się, że mamy samo ten, sam, sam dżem, samą zupę. Staramy się ten tytoń tak podnosić go do góry, żeby z dołu ten aromat przechodził do góry i równomiernie się rozchodził. Filozofii nie ma, nabijamy jak najzwyklejszego kulta, czy trupaszyn, czy brodator. To jest ta sama struktura, także tutaj nie ma filozofii. Można się pokusić, żeby jednak zrobić to palcami, bo troszeczkę jednak takie się grudki robią, jak widzicie. Albo ewentualnie nabić do środka delikatnie, nie ugniatając, i potem fajnie to rozbić pokerkiem. Delikatnie dołożymy, żeby cały cybuch wypełnić. Pamiętamy, że zawsze cybuch nabijamy do pełna. Chcemy zapalić mniej tytoniu, kupujemy mniejszy cybuch o mniejszej pojemności.
Można było się pokusić o delikatne pokrojenie, ale i tak wyjdzie nam super końcowy produkt. Jak zawsze sprawdzamy od spodu, czy mamy przepustowość. Idealnie. Rozpalimy węgielki, wszystko założymy na fajeczkę, będziemy palić na trzy dni drip. Jest to model hybrydowy, z zewnątrz mamy aluminium, w środku mamy rdzeń ze stali kwasoodpornej, czyli tam, gdzie przepływa dym, tam, gdzie mamy wilgoć, jest wszystko zabezpieczone przez wysokoodporną stal właśnie na te warunki. Także zapraszam później. Cybuszek już się nagrzał, możemy zacząć palenie. Jak widzicie, fajnie się wszystko rozpaliło. Tytoń jest pierwsza klasa, super dym, super smak, normalnie pełnoprawny tytoń. Także jeśli szukacie jakiejś fajnej alternatywy dla swojego ulubionego smaku, powiedzmy macie jakiś tam marakuje, czy tam no, coś z Cultta wybierzcie sobie, co bardzo lubicie i lubicie tego dużo palić, świetna alternatywa, bo będzie to wiele dla Was bardziej ekonomiczne, no i wiadomo, będzie tego więcej. Ostatni buszek dla Was. Niech dym będzie z Wami.